Najdostojniejszy panie prezydencie, ja, mała Haneczka, ośmielam się trudzić twoją skłopotaną sprawami państwa głowę moim ogromnym zmartwieniem. Ale wiem, że kochasz dzieci, więc ufam, że się nie pogniewasz na mnie, że mnie wysłuchasz i pomożesz. Mam 8 lat, chodzę do trzeciej klasy szkoły powszechnej, mam jeszcze dwie młodsze siostrzyczki i najmłodszego braciszka liczącego 3 latka. Mamusia pracuje jako nauczycielka w naszej szkole. Dnia 8 września bieżącego roku Sąd Wojskowy w Rzeszowie skazał mojego tatusia, Leśniaka Tadeusza, za sprawy polityczne na śmierć. Nie rozumiem, co to są sprawy polityczne, ale rozumiem, że tatuś nasz ma zginąć, a my mamy zostać sierotami. My i nasza mamusia nie mamy nikogo, kto by nam pomagał uratować tatusia od śmierci, a nas od sieroctwa. Jest jedyna Polska, ta nasza ukochana ojczyzna, którą ty, najdostojniejszy panie, przedstawiasz. Ona kocha nas, najmłodszych obywateli, i na pewno nie zechce nas skrzywdzić. Dlatego do ciebie, najdostojniejszy panie prezydencie, zwracam się z ufną i gorącą prośbą od siebie. Pomóż, ocal, wróć nam ojca, a my, gdy urośniemy, wdzięczni Polsce pracować będziemy dla niej ze wszystkich sił. Za ciebie zaś, najdostojniejszy panie prezydencie, modlić się będziemy, by ci Bóg użyczył najdłuższego życia i najwyższej mądrości rządzenia naszą ojczyzną. Polecam więc Twej łasce życie mojego tatusia i całuję Twoje ręce, najdostojniejszy panie.
Ja, mała Ewunia Ścisło, chociaż nie umiem jeszcze dobrze pisać, bo mam dopiero 7. rok życia, zwracam się do ciebie, kochany obywatelu prezydencie, z gorącą prośbą, tym więcej gorącą, że wiem, jak kochasz dzieci, co dla nich robisz, jaką je otaczasz opieką, że nie odmawiasz nigdy ich prośbom. Proszę cię więc bardzo, obywatelu prezydencie, wróć mi mojego tatusia, zachowaj go przy życiu, abym ja też, jak inne dzieci, miała swojego tatusia. Aby w moim domu nie było tak źle, głucho, zimno i ponuro, aby mamusia i babcia przestały wreszcie płakać. Ocal mojego tatusia, obywatelu prezydencie.
Obywatelu prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, my synowie jego wracamy się do ciebie, obywatelu prezydencie, abyś darował życie naszemu tatusiowi. Gdybyśmy stracili ojca, zostalibyśmy zupełnie sami na świecie. Mamusia umarła nam, gdy ja miałem 4 lata, a mój brat 6 tygodni. Gdy tatuś został aresztowany, właściwie ja sam opiekuję się bratem. Mam teraz 13 lat, jestem w 8 klasie. Starałem się przynieść jak największy pożytek ze swojej nauki, dlatego też przykładałem się z całych sił do pracy. Świadectwo przejścia z klasy 7 do 8 miałem bardzo dobre. Błagamy Ciebie, opiekunie wszystkich dzieci, abyśmy nie stracili tatusia i nie zostali sierotami.
Proszę cię z całego serduszka razem z moim maleńkim braciszkiem Andrzejem. Daruj życie mojemu tatusiowi. Nie mamy nikogo, kto by nami opiekował się, oprócz mamusi. Ale jeżeli tatusia nie stanie, to ni mamusia nie będzie miała siły do pracy. Kochamy całym sercem naszego tatusia. Wysłuchaj naszej prośby, dobry panie marszałku. Tak bardzo, bardzo ciebie prosimy. Będziemy co dzień prosić Boga gorąco o wszystko dobro dla ciebie.
Mamy oboje po 14 lat, chodzimy do 8 klasy. Jesteśmy dziećmi tatusia Mariana Pilarskiego, którego wojskowy sąd w Lublinie skazał na śmierć. Nas w szkole uczą, że Polska Ludowa jest silna i łaskawa dla tych, którzy błądzą. Ma wyrozumienie i daje amnestię. Nasz tatuś był dla nas i dla mamusi bardzo dobry i chcielibyśmy, żeby on żył. Dlatego prosimy, żeby obywatel prezydent kazał to zmienić. To znaczy prosimy, żeby tatuś żył.
Serdecznie proszę obywatela prezydenta, ażeby uwolnił mojego tatusia od kary śmierci. Jest nas troje dzieci, ja mam 12 lat, moja siostra Jadzia ma 8 lat i Krysia, która ma 6 lat. Mieszkamy w Rozogach z mamusią i babcią. Bardzo jest nam smutno bez tatusia. Ciężko.
Proszę cię z całego serduszka razem z moim
Chodzimy do szkoły i pomagamy mamusi, która ciężko
Obywatelu prezydencie
maleńkim
pracuje,
Rzeczypospolitej Polskiej,
braciszkiem
żeby nas z babcią
my synowie
Andrzejem.
wyżywić
jego zwracamy się do
Daruj życie
i Chociaż nie umiem jeszcze dobrze pisać, bo zimno i
Prezydencie, abyś darował mamę.
Wysłuchaj, a wszystko dobro dla ciebie, marszałku.
ponuro, aby mamusia i babcia przestały wreszcie płakać.
Tak bardzo, bardzo ciebie prosimy.
Ocal mojego tatusia, obywatelu prezydencie.
A wszystko dobro dla ciebie prosić Boga gorąco.
Będziemy dla
Zwracam się do Pana z matczyną prośbą o ułaskawienie syna mego, Władysława Koby, skazanego wyrokiem sądu wojskowego w Rzeszowie w dniu 21 października bieżącego roku na śmierć. Proszę Pana całym sercem o to, by okazał mi Pan łaskę jako matce. Mam 74 lata i stoję u schyłku mego życia. W ciężkiej pracy wychowaliśmy 9 dzieci na pożytecznych ludzi i Polaków. Panie prezydencie, błagam Pana o łaskę dla mego syna Władysława. Łaską swą uratuje go Pan mnie, starej matce, żonie i dwojgu nieletnim dzieciom. W starości swej i cierpieniu błogosławię Pana. Błogosławię Pana. Błogosławię Pana. Błogosławię Pana.